W momencie, gdy ujrzałem na niebie wigilijną gwiazdkę, wiedziałem, co zaraz mnie spotka. Moich uszu dobiegł odgłos znajomych, świątecznych dzwoneczków z piętra niżej. Chwilę później usłyszałem ciężkie kroki na schodach oraz szuranie obijającego się o poręcz szmacianego wora. W pewnym momencie kroki ustały, a moich uszu dobiegło znajome skrzypnięcie uchylających się drzwi. Ho, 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 ho! dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Cóż, na pierwszy rzut oka widać, że doszło do morderstwa. Spójrz tylko na te ślady. Ta, ewidentnie doszło do uduszenia. Dziwi mnie jednak, że oprócz tego otwartego okna nie zostawił żadnej poszlaki, nawet odcisków palców nie ma. Ta, to musiała być zaplanowana akcja. Gość musiał mieć rękawiczki i najpewniej jakiś kombinezon, skoro udało mu się wejść, zrobić swoje i wyjść, jednocześnie nie zostawiając żadnych śladów D N A. A co z tym otwartym oknem? Wszystko wskazuje na to, że wykorzystał je jako drogę ucieczki, tylko dlaczego, skoro drzwi były otwarte? Może coś go przestraszyło? Nie wiem, w każdym razie powiedz, że sterczymy tutaj jak te chuje o poranku od paru godzin i w dalszym ciągu nie natrafiliśmy ani na jedną poszlakę. Stary nie będzie zadowolony. No i chuj mu w dupę, jak jest taki mądry, to niech sam se tutaj przyjedzie i poszuka. Może ten jego przerośnięty kulfon jest w stanie wyczuć więcej niż my. Wiesz, jak przystało na skundlonego warchlaka. <laughs> To ci się udało. Dobra, przeruchajmy jeszcze raz. A jeśli dalej nic nie znajdziemy, to wychodzimy, bo marnujemy tylko czas. Szczerze? Mam w dupie twój cenny czas, ale o dziewiętnastej jestem na bibę umówiony, więc przynajmniej udawaj, że coś wężysz, a ja pójdę i do ryby zadzwonię, żeby kupił jedno piwo więcej, bo łysy się zdecydował i powiedział, że jednak wpadnie. dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Obudziłem się, sam nie wiem gdzie. Było zimno, bardzo zimno. Czułem się tak, jakby ktoś wystawił mnie nagiego na mróz. Słyszałem jedynie cichy, pulsujący odgłos gdzieś z daleka. Spróbowałem wstać, lecz nogi zdawały się być nienaturalnie ciężkie. Przeszedłem parę metrów i ponownie upadłem na zimną podłogę. Wyciągnąłem przed siebie dłoń i ku mojemu zdziwieniu natrafiłem na ścianę. Była nienaturalnie gładka i pokryta czymś w rodzaju szronu. Przejechałem po jej powierzchni palcem, nabierając na niego próbkę dziwnej substancji. Była zimna jak śnieg, rozgniotłem szronopodobną powłokę w palcach i przystawiłem do nosa.
Ku mojemu zdziwieniu oleista maź miała zapach, jednak nie byłem w stanie porównać go do żadnej znanej mi woni. Wydawał mi się mieszaniną czegoś metalicznego z lizolem. Co do samego pomieszczenia nie byłem pewien, czy znajduje się w piwnicy, czy jakiegoś rodzaju chłodni, skąd jednak ta dziwna powłoka na ścianach. Czy to naturalne? Może od chłodnej temperatury utworzył się tutaj szron, który po zmieszaniu z jakimiś detergentami zaszedł w taką, a nie inną reakcję. Pomyślałem, ale zaraz zorientowałem się, jakie bzdety próbuję sobie wmówić. Usiłowałem krzyknąć, lecz z moich ust nie wydobył się żaden, nawet najcichszy dźwięk. Zupełnie jakby były martwe lub zamarznięte. Spanikowany wstałem na kolana i zacząłem uderzać w ścianę z pięści w nadziei, że ktoś mnie usłyszy. Dźwięk był jednak głuchy i zdawał się dobiegać z daleka. Wiedziałem, że gdziekolwiek jestem, nikt mnie stąd nie usłyszy. Z tym miejscem ewidentnie było coś nie tak. Pozostało jedynie czekać. Kolejne minuty ciągnęły się niczym godziny, natomiast godziny jak dni. Za wszelką cenę próbowałem sobie cokolwiek przypomnieć, lecz jedyne co pamiętałem to to, że leżałem w łóżku w swoim pokoju, aż usłyszałem dzwoneczki i otwierające się drzwi. Wtedy musiałem stracić przytomność. Nie wiem, ile czasu upłynęło od tamtych wydarzeń. Resztę wspomnień pamiętam jak przez mgłę. Po prostu nagle obudziłem się tutaj, a moimi jedynymi towarzyszami byli strach i niepewność. W pewnym momencie, gdy miałem wrażenie, że odpływam, moich uszu dobiegł odgłos kroków. Na początku był cichy i przytłumiony, lecz bez wątpienia przybierał na sile. Ktoś lub coś zmierzało w moim kierunku. Usiadłem i nasłuchiwałem. Teraz wyraźnie słyszałem odgłos ciężkich kroków oraz szuranie obijającego się o ściany szmacianego wora. W pewnym momencie dołączyło też rytmiczne brzmienie świątecznych dzwoneczków. Zmrużyłem oczy, bo wydawało mi się, że widzę jakąś poświatę. Na początku była to niewielka, rozmyta plama, która z czasem uformowała się w dwa niebieskie punkciki. Im bardziej istota zbliżała się, tym więcej byłem w stanie dostrzec. Znajdowałem się w niewielkiej celi zabezpieczonej stalową kratą. Ściany pomieszczenia były białe i miejscami nierówne, jakby były zrobione ze śniegu. Spojrzałem na sufit i dostrzegłem napisane niechlujnie słowo „czekaj”. Nad drzwiami celi dostrzegłem kolejne zdanie spisane w nieznanym mi języku, głoszące Diehenom bande santa.
Owych malowideł były tutaj setki, jak nie tysiące. Przypominało to coś w stylu hieroglifów, lecz malowidła z celi w żadnym stopniu nie były podobne do tych, które możemy zobaczyć na przykład w muzeum. Dodatkowo zdawały się mienić lekkim, błękitnym światłem, aczkolwiek to pewnie zasługa poświaty z oczu zbliżającej się do mnie istoty, która odbijała się od owych malowideł. Nagle kroki ucichły, a ja słyszałem jedynie bicie swojego serca oraz ciężki oddech stojącego przede mną upiora. Jego świecące na niebiesko oczy rzucały światło tak intensywnie, że musiałem zasłaniać je własnymi rękoma, by nie zostać oślepiony. Stał za kratami, nie wydając z siebie żadnego dźwięku, poza ciężkim, świszczącym oddechem, lecz mimo to wiedziałem, iż patrzy prosto na mnie. Mijały kolejne sekundy, może minuty, aż nagle usłyszałem odgłos szurnięcia czymś ciężkim o ścianę. Od razu przyszło mi na myśl, że nieznajomy poruszył się, a źródłem dźwięku był ten wielki, skórzany worek, którego zarys dostrzegłem na jego plecach. Wiem, że mnie obserwujesz. Ja również cię obserwuję. Odezwał się upiór i zaklaskał dwa razy w zakryte rękawicami dłonie. W tym samym momencie w celi rozbłysło jasne, błękitne światło niewiadomego pochodzenia. Dopiero wtedy byłem w stanie lepiej przyjrzeć się jemu. Był to wysoki mężczyzna z dużym brzuchem i bujną siwą brodą. Włosy miał długie i pokręcone, sięgające łokci, a na głowie charakterystyczną czapkę z białym pomponem. Materiał, z którego wykonano strój, był przegniły i wyliniały, przez co pokrywały go łyse łaty. Jeszcze dziwniejsza była kolorystyka kostiumu. Mikołaj zamiast swoich tradycyjnych czerwonych ciuchów posiadał niebieskie poplamione czymś bordowym skórzane szaty. Buty wysokie, czarne i pokryte mokrym śniegiem. Na plecach dźwigał ogromny, szmaciany wór, z którego przeciekało coś wodnistego, tworząc na śniegu rdzawe plamy. Poczułem buchający od niego fetor ekskrementów i zgnilizny. W lewej dłoni Mikołaj ściskał drewnianą laskę, w drugiej zaś zawieszony na sznurku dzwoneczek. Skórę miał bladą i siną, jak zamarznięte zwłoki. Najgorsze były jednak jego oczy. Boże, te oczy przenikające, zimne, oślepiające. Widok był na tyle odpychający, że zdecydowałem, iż wolę umrzeć, niż spędzić chociaż minutę dłużej z tym czymś. Upiór Mikołaja szarpnął dwa razy swoim dzwoneczkiem i uśmiechnął się szyderczo, ukazując rząd nieludzko długich i przeraźliwie ostrych zębów. Demon po raz kolejny stuknął w dzwoneczek, po czym wskazał na mnie palcem i rzekł.
Darujmy sobie zbędne, <clears throat> że to tak ujmę, formalności. Jak możesz się domyślać, umarłeś. Nie byłeś dobrym człowiekiem, a oto twoja kara. Spędzisz w tym miejscu wieczność bez jedzenia i bez wody. Chciałem się odezwać, lecz jedynie mamrotałem w kółko. Nie, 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 nie. Przynajmniej tyle udało mi się wypowiedzieć ze swoich odmrożonych ust. Z roztrzęsionymi dłońmi, sercem, które prawie wyrwało się z klatki piersiowej i nogami, które znów miałem jak z waty, pokręciłem głową w błagalnym geście rozpaczy. Mikołaj ponownie się uśmiechnął i odrzekł. Hmm, nie odpowiada ci taka forma potępienia? W takim razie zmienimy jego formę na bardziej atrakcyjną. Nazywamy ją pętlą. Polega ona na tym, że co noc będziesz odwiedzany przez pętlarza, który wymierzy ci karę. Zginiesz, ale rzecz jasna niedosłownie. W końcu już od roku jesteś martwy, nie? Mikołaj podrapał się po siwej brodzie i rzucił mi spojrzenie, z którego nie byłem w stanie wyczytać w zasadzie niczego. Wiedziałem, że zasłużyłem na karę i owa kara mnie nie ominie. Upiór uśmiechnął się po raz ostatni, po czym kilkukrotnie uderzył laską w podłogę i rozpłynął się w powietrzu razem z jedynym źródłem światła. Nie zdążyło upłynąć więcej niż piętnaście minut, odkąd zostałem sam, pogrążony w egipskich ciemnościach. Widzę wysoką, czarną sylwetkę na końcu korytarza. Musi stać pochylona tak, żeby jej poroże nie ocierało się o sufit. Czerwone, świecące ślepia wywołują u mnie uczucie panicznego lęku, ale również i ekscytacji. Nie jestem w stanie uwierzyć, że to naprawdę się dzieje. Pętlarz w prawej dłoni dzierży nie nóż, nie miecz, a pierdoloną, pokrytą śniegiem halabardę. Zbliża się do mnie powolnym tempem, jakby chciał, bym zdążył dokładnie mu się przyjrzeć. W końcu, skoro mam widywać go codziennie przez wieczność, wypadałoby się bliżej poznać. Pod choinką dostrzegłem prezent. Niewielkie pudełko z niebieską kokardą. O co chodzi do cholery? Przecież rano tego tu nie było. Zauważyłem, że dolna część pudełka jest przesiąknięta czymś brunatnym. Wystraszyłem się nie na żarty z myślą, że to jakiś głupi żart. Skąd się to tu wzięło? Usiadłem na podłodze naprzeciwko tajemniczego prezentu, chwyciłem go oburącz i zacząłem otwierać. Najpierw odwiązałem niebieską kokardę. Uchyliłem wieczko i od razu, gdy to zrobiłem, poczułem odpychający fetor padliny. Drżącymi rękoma otworzyłem pojemnik, a moim oczom ukazała się scena z najczarniejszych koszmarów.
W prezencie znajdowały się upchane i poćwiartowane fragmenty ludzkiego ciała. Palce, oczy, uszy, organy, jelita i coś przypominającego mózg. Na dole stronie wieczka widniało wypisane ciemnoczerwonym kolorem zdanie głoszące: pętla nigdy nie umrze. Zamknąłem oczy i z uśmiechem na twarzy poczułem, jak ktoś kładzie na moim ramieniu zakutą w rękawiczki dłoń, drugą zaś przystawia zimne ostrze do mojej krtani. Ho, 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 ho! Scenariusz. Lorduś. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.